Dzień dobry! Moje życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię nad życie. Moje życie, zobacz, jakie pięknie. Sąsiad na pewno myślał, że mi szajba odwaliła, ale zobacz, jak jest pięknie. No po prostu świat odpoczywa od nas, spokój mo, nikt go nie depcze, nikt mu nie łazi, rybki się pływają, e, e, bo im stateczki nie przeszkadzają, powietrze je czyste, zobacz, jak jest cudnie. Dzieci w końcu poczują smak świeżo upieczonego chleba przez swoja mama, która nigdy nie miała czasu mu tego zrobić, upiec mu chleba, poczytać mu książek, porozmawiać o głębszych rozmowach. Zobaczcie, ziemia od nas odpoczywa, a my nie wiemy, co ze sobą zrobić i zaczyna nam walić. I to jest takie piękne. Bądźcie kreatywni, miejcie czas dla siebie, cieszcie się tą chwilą spokoju. Ta korona dała wam czas, żeby się zastanowić, żeby powiedzieć w tym swoim życiu stop, stop temu kurde konsumpcjonizmowi, stop temu wszystkiemu, co nas napędza, stop tym dobrom materialnym, stop! Teraz się nie liczy nic, teraz się liczy, no żeby przetrwać. I to wam powinno dać do myślenia, co tak naprawdę jest ważne. Markowe auta, wielkie konto w banku, to jest ważne. No nie, wydaje mi się. Teraz jest ważne zdrowie, bliskość drugiego człowieka, ra- radość z każdego dnia, z tego, że słonko świeci. Teraz jak przyjdziecie po tej kwarantannie, wszyscy wyleziecie, to będziecie szczęśliwi, że możecie się przytulić, że możecie sobie ręka podać, że możecie sobie spojrzeć w oczy. To powinniśmy teraz cenić i zrozumieć, co tak naprawdę jest ważne. Po co ten świat powiedział stońcie, łostońcie w doma. To się z jakiegoś powodu stało. Za dużo tego wszystkiego już było i to idzie ku końcowi, jeżeli wy się teraz nie poopamiętocie. Amen. No. I to by było tyle, nie? Idę dalej działać. Całusy.